Hej, witam Was na kanale. Na szybko nagrywam po nocy odcinek, relację, co kupiłam dzisiaj w Lidlu. Dwa chlebki, 5 jabłek za złoto 89 za kilogram. Już niestety przebrane, maleńkie, ale na promocji. Dwa bananki, kilogram 7 zł. Trzy marchewki na zupę, troszkę wędliny, twarożek, dwa jogurty, brokuł. Tak, brokuł teraz też kosztuje 7 zł. To jest szaleństwo, szaleństwo, co się dzieje w ogóle z cenami i to już mówimy o dyskoncie, o Lidlu. U prywaciarza pewnie jeszcze, jeszcze drożej. Z kartą dużej rodziny rabat 70 groszy. Jeden dżem. Nie mogłam sobie darować maczugi. Kto się urodził w latach 80., 90., ten wie, jakie to są kultowe chipsy. Tutaj akurat nie było keczupowych, to jest smak fromage. Śmietana do zupki. I jeszcze znalazłam dla dzieciaków draże po 2,29, to jest wersja XL, 130 gramów, dość opłacalne. To są korsarze, czyli te kokosowe oraz pierniczki. I za tą odrobinkę jedzenia zapłaciłam ponad 45 zł. Dosłownie 45, 49. I powiedzcie mi, jak żyć? Ceny dosłownie szaleją. Także pa, do zobaczenia przy następnych zakupach.